Witam. Zacząłem klepać boki do tego korpusu. No i wyszedł psikus. Blachę, którą wywalcowałem, pękła. Tak to wygląda. Tutaj jest dziura, rozerwało ją. Widać, prześwituje. Taka wada, a tutaj dokładnie to widać, powstała w wyniku nie klepania, tylko źle zrobionego wlewka. Najprawdopodobniej za krótko topiłem, mieszałem te srebro, żeby uzyskać próbę. Za krótko to trwało, wylałem wlewek, no i wywalcowałem blachę i w tej strukturze wlewka coś musiało być, gdzie zacząłem klepać i to pękło. To jest kłopot tego rodzaju, że no można to naprawić poprzez zlutowanie i próbę dalszego klepania, bo gdybym to dalej klepał teraz, to to się będzie rozłazić. Bo tutaj wszystkie zagłębienia wyciągną tą blachę, będzie coraz większa dziura. Trzeba by było teraz to zalutować srebrnym lutem i próbować to dalej klepać. Ale chyba to jest za duża dziura. Żeby to lutować, trzeba zrobić na nowo blachę. To jest druga część, też jeszcze nie wybita po żarzeniu. Jej się nic nie dzieje, tu jest wszystko dobrze. No czyli tutaj po prostu taki błąd fabryczny.
Wada wewnętrzna, rozerwało ją, bo coś tam w środku było i trzeba to od nowa zrobić. No jest tutaj dużo tej pracy. Będziemy dalej kontynuować klepanie, cyzelowanie wszystkich boków. Tutaj ta pokrywa już pokazywałem. Jest dosyć dobrze zrobiona. Nie jest do końca jeszcze wykończona, ale będzie ładnie, tu wszystko jest dobrze. Będziemy jeszcze robić taki zameczek do tej cukiernicy. Tu mam taki wlewek zrobiony, już częściowo przewalcowany. To jest srebro 925. No właśnie z takiego wlewka, tylko że większego, robiłem taką blachę i tam gdzieś coś w środku musiało być, że doszło do tego pęknięcia. Będziemy to kontynuować.